Mało tego, uważam, że totalnym bezsensem było skazywanie właściwie tutaj Kasjo na porażkę na starcie.
Wiesz co, no dla mnie przede wszystkim pierwszym zaskoczeniem było to, że to trwało 5 rund.
Moja ocena tej walki. Też uważam, że werdykt był... Baton.pl, producent i dystrybutor żywności ekologicznej. America Cars, import aut z USA. Syntagen Laboratories, najlepsze BPC 157, które chroni mnie przed kontuzjami. Invette Holding Group, agencja marketingu internetowego, która wspiera mnie w biznesie. Skończyliśmy nasz ostatni wątek na galach free fightowych, na tym, że w Polsce bardzo dobrze funkcjonują, niekoniecznie na świecie. Jak myślisz, to będzie taki proces, który będzie się rozwijał, ten balonik się jeszcze będzie tak nadymał, nadymał, w końcu pęknie, czy to już zostaje w ogóle forever w Polsce, czy to jest tylko taki, powiedzmy, trend chwilowy, jak w twoim?
Mi się wydaje, że to zostanie, bo Fame MMA, organizacja Fame MMA bardzo mądrze rozwija swoją federację.
Kurwa, musisz mnie tak martwić? <laughs>
Oni sobie przyjmują ludzi z każdego społeczeństwa, z każdej, jak to powiedzieć, kurde. Na przykład wiesz, mają na przykład jakiegoś prankstera na YouTubie, zaraz wzięli sobie mnie podróżnika, zaraz sobie biorą kogoś innego, kogoś innego, zaraz kogoś z jakiegoś show telewizyjnego i tak dalej. I każda ta osoba ma swoich odbiorców.
Różne targety, tak.
I przez to im się zwiększają liczby cały czas, cały czas. Także oni to mają niesamowicie rozwinięte. I można teraz już zobaczyć też, jak sportowcy stricte też już uderzają, na przykład oni by chcieli tam zawalczyć, bo tam się pieniądze płaci dobre. No wiesz, no każdy wie, ile się płaci w innych organizacjach i jak prawdziwych sportowcom na przykład boli to, że ile zarabiają <laughs> ci youtuberzy na przykład, nie?
Jasne. Z jednej strony się nie ma co dziwić, nie? No bo to boli, no ale to się dzieje, no i możesz się obrażać, albo możesz się z tym pogodzić, tak?
No nie ma się co dziwić, Tak. Tak, tak. No albo też można popatrzeć na to, że na przykład organizatorzy innych gal tak mało płacą, to jest tak naprawdę ich, to leży po stronie właśnie drugiej strony, a nie tej nie Fame'u, bo Fame zarabia i się dzieli tymi pieniędzmi, a inni na przykład troszkę mniej już, nie?
Tak, ja też powtarzam, że uważam, że przez długi, długi czas właściwie promotorzy nie dbali o swój produkt, właściwie dając taki produkt, bardzo średni produkt, reklamując, że to jest naprawdę jakiś fenomenalne, gdzieś tu jest zestawienie, zajebista gala, zajebista nazwiska, one były co najwyżej średnie i wydaje mi się, że widz chyba już został na tyle znudzony, wręcz obrażony trochę na te gale sportowe, że kiedy przychodzi konkurencja w postaci freak fightów, daje więcej rozrywki, więcej emocji niż niestety średnie zestawienia sportowe, bo tylko taki sport chyba z najwyższej półki potrafiłby się w tym wszystkim obronić.
No. No. No tak, no. Ale wiesz, że tak jak też jest, tak naprawdę sportowe gale oglądają ludzie, którzy się interesują tylko sportem. A freakowe? Każdy człowiek, każdy zobaczy, bo nawet ktoś, kto się interesuje sportem, zobaczy sobie z chęcią, jak to wygląda. Ktoś, kto tylko chce zobaczyć naparzankę spod żabki, to sobie też oglądnie. I zwykły człowiek, który nie zna tych ludzi, ale Usłyszy, że to jest fajnie zorganizowane, a też sobie zobaczę. I dodatkowo cena tego to jest 20 zł. Każdego stać, żeby dać 20 zł za galę, także wiesz.
To co zrobiło dobrego Fame, że powiedzmy sobie dzisiaj model biznesu, system wykupywania przez pay-per-view stał się czymś normalnym i muszę powiedzieć, że Fame akurat jako organizacja nauczyła ludzi, że jeśli masz coś fajnego, coś ciekawego, to weź za to zapłać, bo jeszcze do niedawna w Polsce ludzie się obrażali, że jak to, ja płacę przecież abonament w telewizję, ja już nie będę więcej płacił, a muszę powiedzieć, że Fame na szczęście nauczył ludzi do tego, że jak jest coś ciekawego, no to niestety, ale trzeba, albo stety trzeba za to płacić.
Tak. No. Dokładnie tak.
A właśnie, jako jedno, powiedzmy, narzędzie machiny Fame MMA, możesz nam coś zdradzić, jakieś ciekawe nowe zestawienie, coś będzie, jakaś nowa grupa odbiorców, może nie wiem, politycy, kurwa, kucharze, może coś, nie masz tam przecieków żadnych?
A nie wiem, wiesz co? Szczerze mówiąc to nie wiem, bo <laughs> nie, ja to się aż tak nie interesuję, bo ja powiedziałem, że na kolejnej gali tak się nie będę bił.
<laughs>
Nie wiem, czy na 12 w ogóle też dam radę, bo po operacji nosa lekarz mi powiedział, pół roku jesteś wyłączony, bo te kości będą, znaczy kość będzie tu tak słaba, że wiesz, przy jakimś byle ciosie będzie znowu złamane, także sobie po prostu odpoczywam, będę celował jakąś 12, 13 i wtedy się zacznę interesować, co tam się będzie działo. A teraz na razie, wiesz, to zrobiłem swoją jedną robotę, zaczynam drugą podróże.
Okej. A wracając do gali ostatniej, miałeś okazję widzieć inne walki? Domyślam się, że pewnie te po twojej, kiedy już emocje opadły i kiedy mogłeś się skupić.
Znaczy wiesz co, tych po mojej nawet też nawet na miejscu nie oglądałem, <laughs> bo było tyle dookoła się wszystkiego działo, wiesz, emocje i tak dalej.
Okej. Dobra.
Także ich nie oglądałem, znaczy byłem tam, ale to bardziej byłem skupiony na czymś innym, z ludźmi sobie rozmawiałem i tak dalej.
Tak.
Wiesz, no bo byłem ucieszony po prostu wygraną walką, ale później oglądałem na drugi dzień.
Powiem ci tak, ja nie jestem w stanie w ogóle wymienić wszystkich uczestników gali, no bo niestety jeszcze nie jestem tak mocno...
No, ja też nie. <laughs> Ja też nie.
No to dobrze, to fajnie. Bałem się, że jestem jedyny i będę negowany, że kurwa, to jak ty działasz na YouTubie, a nie znasz postach mocnych YouTuberów, ale powiedzmy, że część osób znam. No myślę, że chyba tutaj nie trzeba nikomu przedstawiać bohaterów walki wieczoru, czyli co no, Norman Parke versus Don Kasjo, Kasjusz Don Kasjo Życiński, dobrze mówię?
Kasjusz. Dokładnie tak. Życiński, no, Kasjusz Życiński.
Dość dużo spekulacji, dość dużo kontrowersji co do samej walki, co do werdyktu. Mam swoje zdanie, a ciekawy jestem w pierwszej kolejności twojego.
Wiesz co, no dla mnie przede wszystkim pierwszym zaskoczeniem było to, że to trwało 5 rund i to 5 rund się bili, nie ma co ukrywać, tam cały czas się coś działo.
Okej.
Co do werdyktu, ja nie jestem jakimś znawcą sportu i tak dalej, ale pod względem takim sportowym, jak ja tam trochę ze sztuka walki się znam, moim zdaniem tą walkę wygrał właśnie Norman. Jego ciosy, jego zejścia, wszystko dużo bardziej mi się podobały. Wiem, że Kasjo miał tam pretensje, że Norman atakował tą głową, bo o to też tam niby chodziło, to mu się nie spodobało i przez to jest tam też protest i tak dalej.
No ale mi się wydaje, że werdykt akurat był sprawiedliwy w tej walce, no wiesz. Wiem, że na pewno teraz będzie rewanż, bo pewnie będzie. Także tam sobie wszystko wyjaśnią chłopaki znowu co i jak.
Okej. Znaczy, masz jakieś przecieki, a nie chciałeś powiedzieć, nie?
No nie, no na pewno wiesz, no mi się wydaje, że organizacja na pewno będzie chciała doprowadzić do tego.
Z racji tego, że odbiło się takim dużym echem i że jest taka troszeczkę chyba jeszcze niezaspokojona ta historia, to wydaje mi się, że ma prawo się to wydarzyć raz jeszcze.
Tak, tak. Tak, no. Mhm. Tak, też mi się tak wydaje właśnie. Mi tam ogólnie walki bokserskie na galach MMA się nie podobają, nie ma co ukrywać, bo to jest coś innego zupełnie.
Okej. W ogóle powiedz mi, tylko było wrażenie w telewizji, że oni mieli jakieś nad wyraz duże rękawice, czy to były dzisiaj?
Też mi się tak wydawało właśnie.
No właśnie,
I dużo osób mi o tym mówiło, co oni takie wielkie te rękawice mieli.
dobrze wiemy, że boks zawodowy to opiera się na 10-uncjowych rękawicach.
No.
Nie wiem, przynajmniej wrażenie sprawiało, jakby to była normalnie 14 lub też 16. Taka naprawdę
Też miałem takie wrażenie, wiesz co, nie widziałem ich z bliska, ale też jak to oglądałem, mówię, co oni mają takie wielkie te rękawice, no naprawdę, mieli bardzo ogromne.
dmuchane, kurwa, dmuchane.
I nie wiem, czy to było właśnie, czy ta firma, która sponsoruje rękawice na galę, czy takie zrobiła, czy oni, nie wiem, ale dziwnie wyglądało, bardzo duże były.
Moja ocena tej walki. Też uważam, że werdykt był sprawiedliwy. Co najmniej pierwsze trzy rundy, wygrał Norman. Myślę, że nie, nawet w czwartej, piątej również którąś można było zapisać albo na Normana, albo remisową. W każdym razie zaskoczył Kasjo tym, że on faktycznie miał zdrowie na 5 rund.
Że wytrzymał, tak.
Z racji tego, żeby ocenić troszeczkę, rozróżnić typowego odbiorcę kibica, który ulega emocjom, a sędziego, który właściwie jest wyszkolony po to, aby punktował walkę. Nawet Kasjo, jeśli zadawał w czwartej, piątej rundzie więcej ciosów, to powiedzmy sobie, on więcej machał rękami, ale mniej trafiał.
To samo właśnie widziałem, tak.
Mówiąc o czystych ciosach, mówiąc o czystych, celnych ciosach, które robiły wrażenie na przeciwniku. Mało tego, to było również na zasadach zawodowego boksu, a nie amatorskiego, więc to pchanie się głową jest na takim pograniczu faulu. To też nie było walenie z byka na zasadzie, tylko to było coś takiego, co było takim, powiedzmy, jeszcze...
No. Wiesz, on się wpychał między jego te, po prostu, żeby skracać dystans. Wiadomo, Kasjusz miał dużo dłuższe ręce od niego, on musiał skracać ten dystans.
Więc dbał o krótki dystans.
To było patent dobry po to, żeby, wiesz, żeby on nie mógł tych rąk prostować.
Strategia realizowania walki i tak, i jeśli zadawał takie bardzo wyraźne, mocne ciosy, które mają właściwie bardzo duże znaczenie w boksie zawodowym, to umówmy się, że to Norman zadał więcej takich ciosów.
Strategia, właśnie, zabrakło mi tego słowa. Dobra strategia, no. Mhm. No.
No ale wiadomo, oczywiście trzeba podsycać, trzeba podłudzać, trzeba krzyczeć, wrzeszczeć, że show must go on, show must go on i co tu dużo mówić.
Tak. No wiesz, no Kasjo jest gwiazdą tej federacji, nie ma co ukrywać. Wiesz, jak gwiazda przegrywa, to wszyscy robią szum, jak mogła gwiazda przegrać. Wiesz, jak Conor McGregor przegrał gdzieś jakąś walkę, to też, jak to możliwe, że on przegrał walkę, przecież on jest najlepszy, no a tak się dzieje, no kurde, to jest sport.
Mało tego, uważam, że totalnym bezsensem było skazywanie właściwie tutaj Kasjo na porażkę na starcie, bo mówi się tak, że jest to walka, że po jednej stronie jest zawodnik sportu walki, po drugiej stronie jest, powiedzmy, nie wiem, celebryta, showman, ktokolwiek, jakkolwiek, tak?
No.
Tylko że jeśli wejdziemy w szczegóły, to tak, tu jest zawodnik sportu walki, ale powiedzmy tak, zawodnik MMA, gdzie boks jest jego składową, nie wiem, czy Norman w ogóle kiedykolwiek walczył w boksie.
Ale MMA. Jakieś tam amatorskie miał na początku kariery, no.
No ale chyba więcej mimo wszystko ma Kasjo, tak? Więc tak naprawdę, dokładnie, on ma chyba 70 walk, 70 walk amatorskich, więc powiedzmy sobie tak, nawet jeśli nie jest wybitnym tutaj stricte bokserem, to to jest gość, który ma dużo większe zaplecze bokserskie niż sam Norman.
No tak, Kasjusz ma bardzo dużo tych, no, bardzo dużo, no. No.
Ale co, walka ciekawa, nie?
Tak, ciekawa. No i 5 rund, fajnie, na pewno fajnie to wyszło, no. Także trzeba czekać teraz na rewanż. Zobaczymy, jak się skończy rewanż.
Sam właściwie na samym początku powiedziałeś, że walczysz w organizacji dlatego, że otworzyłeś kanał na YouTubie, więc możemy troszeczkę się wdrożyć w twój kanał, mniej więcej jak ten kanał YouTube wygląda od środka. Mniej więcej już tam troszeczkę samą inicjatywę wiemy, wtedy z Borysem w Tajlandii, ale bardziej szczegółowo od samego środka kanał na YouTubie, jakie niesie profity, jak dużo pracy wymaga, jak dużo można z tego wyjąć.
No dobra. Tak, tak. No wiesz co, no pracy wymaga bardzo dużo, bo nie ma co ukrywać. Ja robię daily vlogi. Daily vloga musisz dać codziennie. Jak ja podróżuję, staram się, znaczy nie zawsze się to udaje, ale staram się codziennie wrzucić filmik, że jak podróżuję, żeby ludzie przeżywali tą podróż razem ze mną. Nie, że na przykład wiesz, podróżuję 3 miesiące, wrócę do domu i zaczynam wrzucać filmy.
Tak, na bieżąco, tak?
Bo ja wolę na bieżąco po prostu, bo wtedy też jest fajnie, bo jak ktoś zobaczy, że jestem w danym kraju, jacyś Polacy odzywają się do mnie, gdzieś się z kimś spotkam, ktoś mi coś więcej pokaże i to bardzo dobrze działa.
Okej.
I dodatkowo przez to właśnie, że mam daily vlogi, to fajnie napędza kanał, bo im więcej dajesz, im więcej YouTube z ciebie zarabia, tym więcej ty zarabiasz i tym bardziej jest promowany twój kanał.
Mhm.
Także to wiesz, to się wszystko napędza fajnie. Jako kanał podróżniczy, ja po ponad troszkę 2 latach mam już tam 214 tysięcy subskrybentów, co jest bardzo dużo. Nie wiem, czy któryś z moich kolegów podróżników osiągnął takie wyniki tak szybko.
Okej.
Wyświetlenia też mam bardzo dobre, bo to jest zawsze w każdym miesiącu jest w milionach, także jest bardzo dobrze.
Mhm.
No i myślę, że fajnie, że odbiór kanału jest naprawdę fajny, że ludzie pozytywnie odbierają. Ja też bardzo to lubię. Ja teraz praktycznie poświęciłem temu moje życie, że typowo poszedłem właśnie w to, żeby kontynuować cały czas pokazywać moje podróże związane właśnie ze sztukami walki i tak dalej. I mi się wydaje, że też wbiłem się w taką niszę w Polsce, bo nie było jeszcze kogoś takiego, kto podróżował i zarazem, wiesz, trenował sztuki walki, gdzieś tam walczył i tak dalej.
Tak.
I to się ludziom spodobało. I wydaje mi się, że to też była ta recepta na sukces, bo nie było takiego czegoś jeszcze w Polsce.
Spodziewałeś się, że to może urosnąć do tak dużych rozmiarów?
Nie. Nie, nie spodziewałem się. Ja myślałem, że to będzie raczej taki, wiesz, kanał, że będę sobie robił tam wyświetlenia będą, wiesz, może nie tak w setkach tysięcy jak są teraz, ale jakoś w dziesiątkach, że wiesz, że ludzie będą mnie śledzili i tak dalej, a naprawdę poszło bardzo dużo.
Tak.
Ja teraz, szczególnie jak jestem w Polsce, to nie wiedziałem, że aż to tak działa i mnie cały czas, gdzie nie pojadę, ludzie zaczepiają.
No.
Wszyscy wiedzą, wiesz, wszyscy mówią Piotrek i tak dalej, zdjęcia sobie ze mną robią i tak dalej, jakbym był jakimś, wiesz, celebrytą, a ja się w ogóle tak nie czuję, jestem normalnym chłopakiem, który sobie robi kanał na YouTube, podróżuje.
Tak.
A poszło to naprawdę w taką stronę, że no, wszędzie mnie znają, <laughs> tak naprawdę, gdzie nie pójdę.
Ma potencjał niesamowity, co?
Ma potencjał, a tak naprawdę to jest dopiero początek, to są dopiero 2 lata. Większość moich kolegów po faktu mają, wiesz, kanały 6 lat, 7 lat i tak dalej. Ja mam dopiero 2 lata, a już widzę, co się dzieje, także za 2-3 lata to już sobie w ogóle nie wyobrażam, jak to będzie działało.
Nie boisz się, że gdzieś tam się skończą pomysły w pewnym momencie na podróżowanie, że świat się skończył, nie będziesz musiał na Marsa lecieć, a to już może, wiesz, nie takie proste, więc masz jakieś pomysły?
Wiesz co? Podróże raczej się nie skończą, bo mimo tego, że jak ja odwiedzę jakiś kraj, później go powtórzę, To ja mogę pokazać to miejsce z innej strony. A poza tym wszystko się zmienia.
Mhm.
Wiesz, jak ja na przykład kręciłem vlogi z Tajlandii, przypuśćmy 2 lata temu, miałem dopiero raczkował ten kanał, albo nawet choćby w rok temu.
Tak.
Teraz przyjadę tam za kolejne pół roku, tam się dużo zmieniło w tym okresie, dużo nowych ludzi jest, ja znowu będę mógł pokazać Tajlandię, bo wielu nowych odbiorców jest. Także wiesz, to mimo tego, że kraje mi się skończą, albo coś, co nie skończą się raczej, bo to jest niemożliwe, że mi się skończą, to myślę, że to jest po prostu plan na najbliższe parę lat.
Okej. Twoi ulubieni youtuberzy?
Przeświat na fazie.
<laughs> To jest, nie?
<laughs> Faza był zawsze moją inspiracją.
Faza jest pozdrówki, bo też subuję kanał, jest kozacki, no.
Podrogi. Tak, ja właśnie mniej więcej zacząłem podróżować i kręcić te vlogi też oglądając jego, inspirując się jego podróżami. Faza to dla zawsze był, ja znam się osobiście z Fazą, nawet na fejmie ostatnio był, <laughs> także pozdrawiamy.
Okej.
Nie no, Faza naprawdę był inspiracją nie tylko na pewno dla mnie, ale dla wielu podróżników w Polsce, youtuberów. Mówi się, że to jest taki nasz ojciec polskiego youtubera podróżników, on to tak zaczął.
<laughs> Okej, no.
No i co, zrobił swoją robotę, na pewno nie ma co ukrywać. No i mega szacun zawsze będzie.
Nie wiadomo w takim razie, kiedy twoja kolejna walka.
Wiesz co, albo koniec tego roku, jeżeli gala się odbędzie gdzieś w grudniu, to może w tym roku, a jeżeli nie, to styczeń, luty myślę, że będzie kolejna walka.
Na szczęście chyba już wracają również gale z publicznością, także chyba dużo lepszy klimat niż jednak walka w gali studyjnej.
Tak, ale wiesz co, ostatnio widziałem, że nawet Fame powiedział, że jedenastki nie zrobi z publicznością, bo dla nich jest lepiej zrobić tak, jak teraz organizują, a sprzedawać pay-per-view.
Okej.
Że to jest dla nich lepszy biznes po prostu.
Okej. Znaczy tak, no prosta sprawa, dla nich właściwie bardzo dużym źródłem dochodu z racji, że kontraktują ludzi znanych w internecie, sprzedaż w internecie ma najlepsze prawo bytu.
Jest pay-per-view, tak. No.
No umówmy się, że również tańsze zorganizowanie gali w momencie, kiedy potrzebujesz dwie kamery i halę, tak?
No. No właśnie, tak, to chciałem teraz powiedzieć. Właśnie to chciałem powiedzieć, że dla nich lepiej jest robić tak, że robią teraz, niż wynająć wielką halę na, przypuśćmy, 20 tysięcy ludzi, gdzie i tak nie będą mogli jej wypełnić, bo wiadomo, że są, wiesz, co drugie siedzonko.
No. Tak, obostrzenia, tak.
Lepiej dla nich zrobić show w internecie, no i zarobić dużo większe pieniądze, no.
Kiedy to, czyli w takim razie tak, Europa, później Ameryka Południowa
Ameryka Południowa albo kraje arabskie, albo na odwrót, kraje arabskie, Ameryka Południowa, listopad, Tajlandia.
i powrót, walka na fejmie, tak?
Do domu. Tak, później w Tajlandii przygotowania, Fame, znowu Tajlandia i tak to będzie leciało.
Słuchaj, no to co, to trzymam mocno kciuki, żeby przede wszystkim za bezpieczne podróże, bo mimo, że jesteś już stary rutyniarz, doświadczony stary wyga, to wydaje mi się, że zawsze dużo szczęścia się przyda w podróży, żeby nie daj Boże, coś złego się nie stało.
<laughs> Dziękuję bardzo, dziękuję. To jest najważniejsze. Tak. Dokładnie tak. Zawsze.
Co panie, powodzonka w kolejnych walkach, w rozwoju kariery, oczywiście w organizacji Fame.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Myślę, o, może myślałeś o jakichś sportowych jeszcze organizacjach, przenosić cię do jakichś takich?
Wiesz co, ja do tego na razie podchodzę tak, że nigdzie mi tyle nie zapłacą. <laughs> Ja to robię, ja to mówię szczerze, ja w tym wieku już to robię dla pieniędzy.
No.
Ja chcę dobrze zarabiać, żeby mieć dobre życie.
Okej. Jasne, że tak.
Już te czasy, które, wiesz, dla chociaż nie, jak będę w Tajlandii i będę miał tam jakieś walki albo coś, no to tam, wiesz, tam się za 100 dolarów biłem.
No.
To tam na przykład pójdę się za to 100 dolarów bić, bo tam się bijesz dla idei po prostu, dla czegoś innego.
Na klimat, nie? Po prostu. Tak, dokładnie.
Ale jak będę miał już walczyć w Polsce, w Europie, to ja chcę zarabiać na te pieniądze, no.
Panie, życzę na każdym horyzoncie dużo, dużo zdrówka, dużo szczęścia, powodzonka i dziękuję serdecznie za wizytę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Pozdrawiam serdecznie, siemanko.